Daj mi chwilę. Muszę się uspokoić. Spokój. Spokój. Uff. Cholera. Jeszcze chwila i ci kanibale zawiesiliby mnie nad ogniskiem. Wystarczająco dużo stworów chce mnie pożreć. A teraz jeszcze ludzie. Cholera! Cholera! Nie chciałbym znowu przez to przechodzić. Nie masz przypadkiem nic do picia? Coś na ukojenie nerwów?
Nie.
Ja też nie. Spójrz na nas. Kanibale prawie nas zeżarli, a my nawet się nie napiliśmy. Wiesz, wiele już w życiu widziałem i wiele wiem o historii Magalana, ale kanibale? Nie słyszałem o czymś takim od mrocznych czasów, gdy spadła kometa. W Tavarze polegamy głównie na tym, czego nauczyliśmy się w przeszłości. Poza tym historia jest bardzo ciekawa. Powinieneś ją poznać.
Co tu robisz?
Latarnie morskie. Zawsze mnie fascynowały. Kiedyś były prośbą o pomoc. Albo sposobem na udzielenie pomocy. Drogowskazem. Niezależnie od tego, kto sprawuje władzę, a w forcie doświadczyłem rządów wielu przywódców, jedna rzecz pozostaje niezmienna. Można liczyć wyłącznie na siebie. Dlatego przeszukuję ruiny, odwiedzam latarnie i szukam sposobów na zarobienie kryształków. Sam.
Odważnie jak na kogoś w twoim wieku.
W moim wieku? Ha! Wiek to bzdura. Nieważne, czy masz zmarszczki, czy nie. Życie jest ciężkie dla wszystkich. Znam tę ziemię i wiem, że to zły pomysł. Podróżowałem z dwoma złomiarzami. Potrzebowali przewodnika, a ja pomocy. Po drodze napadła na nas grupa kleryków. Nie chciałem z nimi walczyć, bo byli lepiej uzbrojeni. Dlatego uciekłem.
Co się stało ze złomiarzami?
Oni nie uciekli. Tak to bywa z ludźmi w ich wieku. Myślą, że mogą wygrać każdą walkę. Uważają, że nie powinno się uciekać. Dlatego ja dożyłem tego wieku. Chciałbym tylko umieć biegać tak szybko jak oni.
Klerycy mnie dogonili i wzięli w niewolę. Wciąż tu jestem. Zaczekałem, aż się ściemniło i uciekłem. Chyba myśleli, że jestem za stary, by mnie pilnować. Po drodze zabrałem broń ich przywódcy. Chyba musiałem ich rozzłościć. Teraz klerycy na mnie polują. Słyszałeś ich rogi? Dlatego pomyślałem o pójściu do latarni. Chciałem zebrać trochę złomu i wrócić do Tawaru. Kryształki oznaczają bezpieczeństwo. Ale wiesz, co się później stało? A życie tu jest tanie.
Opowiedz mi o historii Magalana.
Bardzo chętnie. Co chciałbyś wiedzieć?
Opowiedz coś o Tawarze.
Może się wydawać, że nie ma długiej historii, ale to miejsce nie zawsze było pustynią. Kiedy spadła kometa, zmieniła je w pustkowie. Ale nie wszystko uległo zniszczeniu. Przetrwały niektóre kompleksy budynków, takie jak fort. Reszta znalazła się pod ziemią. Kiedy piasek się przesuwa, wyłaniają się inne budynki. Wtedy można zabrać wszystko to, co w nich zostało. Ale nie wszystko, co pogrzebane, jest dobre. Logan, czyli książę, siedzi na beczce pełnej prochu. Przed uderzeniem komety trzymano tam broń. Naprawdę potężną broń. Ona wciąż gdzieś tam jest.
Co to za broń?
Znam się na historii, a nie na nauce. Nie jestem klerykiem. Ale słyszałem, że mogła zniszczyć całe miasta, całe kraje.
Jak mogłoby do tego dojść?
Nie wiem. Pewnie przez duże wybuchy. Cały fort na niej stoi. Dlatego potrzebuję kryształków. Chcę być daleko stąd, gdy wybuchną.
Opowiedz mi o frakcjach.
Są tu od niedawna. Pojawiły się dopiero po uderzeniu komety. Wcześniej mieliśmy kraje i rządy. Miliony ludzi podzielone na grupy. Nie tak jak teraz. Ale kometa wszystko zniszczyła. Nie ma żadnych zapisków o uderzeniu komety. Nikt wtedy niczego nie spisywał. Wszyscy walczyli o przeżycie. Nie było już przywódców, a wszystko, co mogło utrzymać ich przy życiu, zniknęło. Niebawem ludzie zaczęli tworzyć grupy i zdobywać surowce. A potem rozpoczęły się walki. Wszystkie frakcje wyobrażają sobie, że wiedzą, jak nas ocalić. Tymczasem to jedyne sposoby, dzięki którym ludzie mogą przetrwać.
Czy jest wiele luk w waszej historii?
Trochę.
Więcej zapisków robiono podczas wojen o terytoria. Doszło do nich po utworzeniu frakcji i po walkach między ludźmi. Kiedy tylko stworzysz grupę, pragniesz, aby stała się częścią historii. W jakiś sposób w niej zaistniała. Frakcje zaczęły w końcu walczyć o ziemię, Elex i surowce. Wszelkie mniejsze frakcje zostały wchłonięte lub zniszczone. Przeżyli katastrofę, więc można by pomyśleć, że ich celem jest życie. Zamiast tego było coraz więcej ofiar. Nie ma konkretnych liczb, ale myślę, że zginęła połowa ludzi. W końcu rządzący postanowili założyć radę. Wielką Radę Magalana. I zawarli pakt o nieagresji.
Pakt o nieagresji? Chyba nie zadziałał.
Pokój to ryzykowny ideał. Berserkowie i klerycy mają różne poglądy na temat eleksu i technologii. Frakcje w końcu zrozumiały, że dalsze walki doprowadzą do ich zniszczenia. Tak więc nastał pokój. Zawsze znajdą się jacyś zapaleńcy walczący o surowce. Ale przywódcy postawili ludzi do pionu. Wszystkie frakcje przebudowały swoje miasta i działają według własnych zasad.
Co poszło nie tak?
Albowie byli niewielką grupą odszczepieńców. Poszli do Ksakoru, tam, gdzie jest lód. Inne grupy nie interesowały się tamtym terenem. Urośli w siłę i przygotowali najazd. Zaatakowali nas z zaskoczenia. Albowie pojmali wielu ludzi. Przejęli ziemię i wybudowali konwertery. Co się działo z więźniami i poległymi? Nie ma informacji na ten temat.
Tyle informacji mi wystarczy.
Przynajmniej słuchałeś. W tych czasach to nie takie oczywiste.
Co wiesz o berserkach?
Początkowo byli grupą mieszkającą w lesie. Próbowali hodować własną żywność. Tak to się zaczęło. Wszyscy inni walczyli o to, co zostało, ale oni postanowili zrobić coś nowego. Ich przywódcą został gość o imieniu Amrek. Ten, który teraz nimi rządzi, czyli Torald Pierwszy, wierzy, że jest jego duchowym spadkobiercą.
Pielgrzym zmienił strategię i sprawił, że berserkowie stali się bardziej ekspansywni. Berserkowie mieszkali kiedyś w Edanie. Walczyli o ochronę granic, robili najazdy i wracali na swoje ziemię. Teraz to oni mają przewagę. Wygląda na to, że pielgrzym chce oczyścić cały Edan. Użyją wszechserca do tego, by zmienić świat. Chcą użyć magii do odwrócenia czasu i przywrócenia świetności Magalana. Na pewno go zmienią. Ale wątpię, czy uda się przywrócić jego świetność.
Co wiesz o klerykach?
Są bardzo tajemniczy. Zapewne wiedzą o historii więcej niż inni, ale z nikim się tym nie dzielą. A ten ich Bóg? Kalan? Nie znalazłem o nim żadnej wzmianki w zapiskach sprzed uderzenia komety. Dlaczego stworzyli własnego Boga i czczą technologię? Nie rozumiem tego. Wszystko, co robią, opiera się na wiedzy, faktach i obserwacjach. Dlaczego więc wymyślili coś tak nierealnego?
Dlaczego klerycy mają tak niewielu ludzi?
Przez wojny wierzą w swoje machiny wojenne. Ale albo ich modlitwy nie zostały wysłuchane, albo coś poszło nie tak. Ruszyli na wojnę z berserkami i ich maszyny przestały działać. Zostali pokonani. Ponieśli ogromne straty. Ci, którzy przeżyli, wycofali się do Ignadonu. Ci, którzy nie wrócili, zostali zabici przez inne frakcje. Klerycy nigdy się nie otrząsnęli. Naprawili też swoje machiny, bo nigdy więcej do tego nie doszło.
Daj mi broń kleryków.
Dlaczego miałbym to zrobić?
Chcę dać to Folkmarowi.
Myślisz, że to dobry pomysł?
Interesuje go tylko broń, a nie ty.
W porządku. W takim razie ty ją weź. Ale w ramach wymiany daj mi Elexit. Będę miał coś w zanadrzu, gdy znowu wpadnę w tarapaty.
Weź te kryształki.
Weź tę broń.
Potrzebujesz czegoś?
Nie, mam wszystko. Nie trać czasu na starca. Interesują mnie tylko historie. <laughs> Haha, a ty chyba nie lubisz ich opowiadać.
Co wiesz o Albach?
Niewiele o nich wiadomo. Poza historiami o ich atakach.
Mógłbyś mi o nich opowiedzieć?
Oczywiście. Czy wiesz, dlaczego używają Eleksu?
Dzięki niemu są silniejsi. Większa siła, mniejsze zmęczenie i ból. Elex zmienia ludzi w machiny wojenne, również pod względem psychicznym. Dzięki niemu myślą jaśniej i wyzbywają się emocji, które mogą wchodzić w drogę rozkazom.
Czyli nikt nie może się sprzeciwiać rozkazom.
Na pewno ma mniejsze szanse. Dlatego właśnie Albowie są tak skuteczni. Działają razem i niczego nie kwestionują.
Kilku z nich działa w pojedynkę.
Czyli słyszałeś o Eleksetorach. Rządzą Ksakorem. Wciąż przyjmują Elex, ale wyznaczono im rolę przywódców.
Takich jak Wardek i Kalax albo Jax. Słyszałeś o nich?
Tak, lepiej ich unikać. Ale słyszałem, że Jax zniknął.
Podobno. Co jeszcze wiesz o Albach?
Wiedzą o technologii więcej niż klerycy. Dlatego masz z nimi coś wspólnego.
Ja? Co mogłoby mnie z nimi łączyć?
Zainteresowanie historią. Eleksetorzy. Nie wiem na pewno, ale znaleźli jakieś informacje na temat Starego Świata. Wykorzystują tę wiedzę.
Interesują się Starym Światem?
Nie, tylko technologią. Zainteresowanie jest emocją. Przeszłość to coś, co już minęło. Oni chcą przyszłości.
Ciekawe. Niewielu ludzi myśli o tym, czego chcą Albowie.
Wiem tylko tyle.
To mi wystarczy. Dziękuję.
Jak długo zamierzasz tu zostać?
E, chyba się tu zadomowię. Może uda mi się uruchomić latarnię? Trzeba coś w życiu robić.